Rosjanie nam już pewne mapy wysyłali i to oficjalni Rosjanie, przepraszam za to sformułowanie, chodzi mi oczywiście o Rosjan polityków. 2014 rok, Władimir Żyrinowski, wówczas chyba przewodniczący Dumy albo jeden ze speakerów Dumy, czy tam zastępca, wysłał list do polskiego MSZ-u, do MSZ-u węgierskiego i do MSZ-u rumuńskiego z propozycją podziału Ukrainy. Że być może Ukraina to sztuczne państwo i tutaj powinniśmy podzielić i on tam wymieniał terytoria, które powinny odejść do Polski, do Rumunii i do Węgier. No reakcja była taka polskiego MSZ-u, że zostało to wszystko wyśmiane i słusznie. Mamy mapę, którą prezentuje Dmitrij Miedwiediew, to było bodajże w zeszłym roku. Było takie zebranie, zjazd Kongresu Młodych Rosjan, Młodzieży Rosyjskiej w Soczi i na tym wystąpieniu Dmitrij Miedwiediew zaprezentował mapę Ukrainy, gdzie znowu miał być pewien podział. Mieliśmy też przecież propozycję, którą Władimir Putin złożył premierowi Tuskowi a propos podziału Ukrainy, więc to wraca i to cały czas istnieje i nie dajmy się w to wpuścić.
Dlaczego wraca? Jakby, żeby już też to powoli dopływać do końca. Dlatego, że elity rosyjskie uformowane w taki inny sposób, one naprawdę wierzą, że to jest naturalnie, genetycznie uwarunkowane zachowanie państwa.